Dzień dobry Państwu, Dominika Janiszewska-Kajka, jestem zastępcą dyrektora w Departamencie Lecznictwa, y, odpowiedzialna za między innymi za koszyki świadczeń gwarantowanych, więc bardzo krótko powiem o sytuacji i o problemach, z którymi mogą mierzyć się szpitale, szpitalne oddziały ratunkowe i oddziały psychiatryczne w przypadku braku Izby Wytrzeźwień. Jeśli chodzi o przepisy ustawy o P R M-ie, jak i rozporządzeń w zakresie szpitalnego oddziału ratunkowego oraz rozporządzenia w sprawie opieki psychiatrycznej, to nie mamy takich wytycznych, nie, nie obowiązują wytyczne dotyczące odmiennego postępowania z pacjentami S O R-ów, jak również psychiatrycznych izb przyjęć, z osobami znajdującymi się pod wpływem alkoholu lub innych substancji psychoaktywnych. S O R udziela świadczeń opieki zdrowotnej polegających na wstępnej diagnostyce oraz podjęciu leczenia w zakresie niezbędnym dla stabilizacji funkcji życiowych osób, które znajdują się w stanie nagłego zagrożenia zdrowotnego, niezależnie od stanu trzeźwości pacjenta. Oczywiście inne kwestie, pozostałe kwestie mogą być uregulowane w regulaminach organizacyjnych podmiotu leczniczego lub wewnętrznych procedurach szpitalnych, ale centralnie nie mamy takich przepisów, które różnicowałyby sytuację pacjenta. Podobnie sytuacja przedstawia się w psychiatrycznych izbach przyjęć. Jeśli chodzi o kwestie problemów, które identyfikujemy, które dotyczą sytuacji problemów w funkcjonowaniu S O R-ów oraz psychiatrycznych izb przyjęć oraz oddziałów psychiatrycznych w związku z udzielaniem świadczeń zdrowotnych osobom, które znajdują się pod wpływem alkoholu lub innych substancji odurzających, to trzeba na pewno podkreślić, że jest bardzo utrudniony kontakt z osobami, które, które muszą korzystać ze świadczeń udzielanych właśnie w tych miejscach. To wszystko przekłada się na niemożność pozyskania informacji podczas przeprowadzenia wywiadu medycznego lub wykonywania badań. Zawartość toksyn w organizmie może skutkować brakiem możliwości zastosowania odpowiedniego leczenia. Ponadto pacjent pod wpływem alkoholu nierzadko bywa bardzo agresywny względem personelu medycznego, a jego obecność w S O R lub w psychiatrycznej izbie przyjęć zwiększa dyskomfort innych pacjentów, którzy przebywają w tym samym oddziale. Nasilający się ostatnio problem, problem agresji pacjentów wobec personelu, skutkujący nierzadko naruszeniem nietykalności cielesnej medyków, a nawet i zgonem, związany jest z nadużyciem alkoholu, ale także innych środków odurzających. W tym kontekście likwidacja izb wytrzeźwień przez niektóre samorządy przyczyniła się do obciążenia S O R-ów oraz psychiatrycznych izb przyjęć. S O R, jak również psychiatryczna izba przyjęć nie powinny zastępować izb wytrzeźwień.
I tutaj należy podkreślić, że o pobycie pacjenta w S O R i tym samym o zasadności udzielenia mu świadczeń zdrowotnych w tym oddziale decyduje stan zdrowia pacjenta. Dlatego też jeżeli poza stanem nietrzeźwości pacjent nie wykazuje objawów, które wymagają leczenia w szpitalnym oddziale ratunkowym, lekarz dyżurny S O R może odmówić przyjęcia pacjenta do oddziałów. Oczywiście zawsze odmowa pacjent, przyjęcia pacjenta poprzedzona jest badaniem. Natomiast jeżeli pacjent znajduje się w stanie nagłego zagrożenia zdrowotnego, zadaniem S O R jest udzielanie odpowiednich świadczeń temu pacjentowi. Analogicznie sytuacja wygląda w przypadku psychiatrycznych izb przyjęć. Teraz w opinii ministra zdrowia utrzymanie, jak również przywrócenie większej liczby izb wytrzeźwień w województwach jest jak najbardziej zasadne. Osoby doprowadzane do izb wytrzeźwień poddawane są badaniom lekarskim, podczas którym lekarz może ocenić, czy stan pacjenta pozwala na pozostawienie go w izbie, czy też należy przekierować go do innych miejsc. Pozwoli to na odciążenie zespołów ratownictwa medycznego i szpitalnych oddziałów ratunkowych, jak również psychiatrycznych izb przyjęć z konieczności zajmowania się takimi pacjentami, którym je, których jedynym problemem zdrowotnym jest upojenie alkoholowe. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani dyrektor. Teraz zapraszam pan, pana z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, Mariusz Cichomski, zastępca dyrektora Departamentu Porządku Publicznego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Szanowni Państwo, pisemny materiał został przekazany do Wysokiej Komisji, w związku z tym nie będę tutaj całości go referował, natomiast to, co na samym początku należy zaznaczyć, to perspektywa resortu spraw wewnętrznych jest dokładnie identyczna jak perspektywa Ministerstwa Zdrowia w tym aspekcie. To znaczy kwestia likwidacji bądź braku, bo mamy różne przypadki, izb wytrzeźwień powoduje, że mamy do czynienia tak naprawdę z dwoma kategoriami zagrożeń z naszej perspektywy. Jedna kwestia to kwestia tego, że tego typu osoby nietrzeźwe trafiają na sory i utrudnia analogicznie jak w przypadku oddziałów, oddziałów znajdujących się pod nadzorem ministra zdrowia ich funkcjonowanie stanowi z jednej strony zagrożenie dla pacjentów, dla personelu, ale z drugiej strony po prostu absorbuje i uniemożliwia wykonywanie innych zadań względem osób, które realnie powinny się znaleźć na sorze i, i potrzebują natychmiastowej pomocy. Natomiast jest jeszcze druga perspektywa, która jest typowa dla resortu spraw wewnętrznych i administracji, to znaczy to, że skutek, ze względu na skutek brak, ze względu na brak izb wytrzeźwień, bardzo duża część osób znajduje się następnie w policyjnych, w, w pomieszczeniach, w pomieszczeniach dla, przepraszam za przejęzyczenie, chciałem powiedzieć w P I D-ach, w P D O Z-ach, w pomieszczeniach dla osób zatrzymanych policyjnych, czyli w miejscach, w które są przeznaczone do tego, żeby trafiały tam osoby, z których realizowane są określone czynności związane z prowadzonymi przez policję postępowaniami w związku z, z potencjalnym naruszeniem przepisów prawa, a absolutnie nie funkcjonujące po to, żeby trafiały tam osoby w celu wytrzeźwienia jako takie. Z tym wiążą się kolejne problemy. Pierwsze to jest oczywiście to, że opieka medyczna względem takich osób, które trafiają do P D O Z-u policyjnego, jest zupełnie inna niż w przypadku Izby Wytrzeźwień, to jest oczywiste. One są poddawane badaniu, natomiast nie zapewnia się stałej, pełnej opieki medycznej w trakcie całego pobytu jako takiego, bo to jest inny, inny obiekt, inne przeznaczenie, inne możliwości, inne funkcje. Abstrahując od tego, że taka osoba trafia do takiego pomieszczenia i jest razem z osobą, która jest podejrzana o popełnienie określonego rodzaju czynu, może być, może trafić i jest podejrzana o popełnienie określonego rodzaju czynu zabronionego. Druga kwestia to jest to, że zupełnie inne jest wyposażenie samych pomieszczeń dla osób zatrzymanych względem izb wytrzeźwień, co jest oczywiste ze względu na to, że przeznaczenie, przeznaczenie tego typu, tego typu pomieszczeń jest inne. Kolejna kwestia to jest to, że w P D O Z-ach dochodzi następnie do zdarzeń nadzwyczajnych łącznie ze zgonami, które nie mają zupełnie żadnego związku z, z działaniem policji jako takiej, natomiast są efektem różnego rodzaju niewydolności wynikających ze stanu nietrzeźwości, tak jak gdziekolwiek indziej. Pamiętajmy o tym, że przeznaczenie i opieka w tego typu miejscach jest, jest diametralnie inna. I jedynie na marginesie, bo to jest jakby zupełnie, zupełnie inna kwestia, to to, że same e, ten, ten sposób wykorzystania P D O Z-ów też generuje bardzo duże koszty po stronie, po stronie policji. To nie jest milion złotych, dwa miliony, tylko znacznie więcej w skali roku. Same badania to około dziesięć milionów, poddanie po badaniach, nie licząc już kwestii wyposażenia sam P D O Z-ów, gdzie ta kwota nam pomnaża się. Bywały już i to niejednokrotnie kierowane do ministra spraw wewnętrznych i administracji wystąpienia ze strony Rzecznika Praw Obywatelskich wskazujące, no przede wszystkim odnoszące się do tych kwestii wydarzeń nadzwyczajnych i wskazujące na, na to, że kierowanie osób w celu wytrzeźwienia do policyjnych, do, do, P D, do, do, do P D O Z-ów skutkuje no, zagrożeniami przede wszystkim dla życia, zdrowia tego typu osób i każdorazowo w przypadku tego rodzaju wystąpień, a już trwa to od lat, minister spraw wewnętrznych i administracji każdorazowo przyznawał rację oczywiście Rzecznikowi Praw Obywatelskich, bo z naszego punktu widzenia jest to również oczywiste, tak? Brak izb wytrzeźwień, czy tak naprawdę stała tendencja ich likwidacji powoduje, że dzieje się coś zupełnie odwrotnego niż powinno być. Opieka jest znacznie zmniejszona, obciążone są inne podmioty ze wszystkimi tego konsekwencjami. To tyle może tytułem wstępu. Dalej pozostajemy oczywiście w gotowości na pytania. Dziękuję uprzejmie.
Bardzo dziękuję. Czy panowie chcieliby zabrać głos od razu? Bardzo proszę.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisjo, Szanowni Państwo.
Policja od wielu lat, inspektor Robert Kumar, dyrektor Biura Prewencji, Komenda Główna Policji.
Proszę się przedstawić.
Policja od wielu lat postuluje potrzebę wprowadzenia zmian systemowych, jeśli chodzi o opiekę nad osobami nietrzeźwymi, ponieważ no, odnosimy wrażenie, a myślę, że nawet wręcz przekonanie, że te regulacje, które na dzień dzisiejszy obowiązują w ustawie o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi, mówiące o tym, że w przypadku braku izby wytrzeźwień bądź placówki, to takie osoby są umieszczane w jednostkach policji. W naszej ocenie to rozwiązanie, które miało być pewną alternatywą, wyjściem takim awaryjnym do rozwiązania systemowego, sprawiło, że to ta możliwość stała się taki, taką regułą i niestety spora liczba osób jest doprowadzana właśnie do jednostek policji. Pan dyrektor tutaj wspomniał o, o tych niedoskonałościach, jeśli chodzi o te miejsca przebywania osób, które są izolowane od społeczeństwa. Ja bym tylko tutaj dodał jedną bardzo istotną kwestię. Szanowni Państwo, z roku na rok liczba izb wytrzeźwień maleje. W roku dziewiętnastym mieliśmy ich trzydzieści sześć, w roku dwudziestym drugim było trzydzieści dwa, na chwilę obecną mamy dwadzieścia osiem izb bądź placówek tego rodzaju. Tak naprawdę zwróćcie Państwo uwagę też na jedną rzecz. Dziewięć z tych placówek to tylko województwo śląskie. Jeśli tam, a z tego co w mediach słyszymy, planuje się likwidację izb wytrzeźwień, to będzie naprawdę spory problem. Stąd policja po raz kolejny apeluje o to, aby systemowo ten problem rozwiązać, ponieważ miejsca, które są w naszej dyspozycji, nie są miejscami przystosowanymi do obecności osób nietrzeźwych, osób chorych, osób zaburzonych. Nasz personel, szanowni państwo, też nie jest przygotowany do tego tak profesjonalnie, jak to wygląda w izbach wytrzeźwień. My nie mamy lekarza, nie mamy ratownika medycznego. Nasi funkcjonariusze są co prawda przeszkoleni z zakresu pierwszej pomocy przedmedycznej, ale to nie jest lekarz, to nie jest ratownik. Stąd też wydarzenia, o których wspomniał pan dyrektor, bywają i w sporej części są to właśnie osoby, które są nietrzeźwe. Bardzo dziękuję.